Witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu podnoszenia gęstości w oryginalnym fabrycznym akumulatorze Mazdy od Yuasy. Nagrywałem Wam odcinek, że próbowałem delikatnie podnieść gęstość ładowarką. Niestety nie podniosła się. Najpierw było ładowanie w trybie AGM, potem Recondition i nic się nie podniosło, czyli zostało tak jak było. Tu mamy 1,24 z lekkim haczykiem, cały środek 1,27 i tu mamy 1,25. Więc podłączamy prostownik. No i rusza od jakichś 3 amperów. Już są 2 ampery. No i trochę ten akumulator wygotujemy. Godzina 20:38. Temperatura. I trochę się pewnie podgrzał od tego trybu recondition, ale sprawdźmy. No, praktycznie się nie podgrzał. Będziemy obserwować. Natomiast jakie napięcie? 16,1 już sobie podniósł delikatnie. 20:39. Tutaj już pokazuje około 1 ampera. Czy rzeczywiście tak jest? Amper 40. 16,2. I 20:52. 16,4 i pewnie około 1 ampera. On zawsze tak ładuje. Amper 30, no to jeszcze będzie schodził do 1. I godzina 6:34. 16,4. Amper 20. No dość dużo. Po 12 godzinach w Hondzie już chyba zszedł poniżej albo coś koło 1 ampera.
25, rozgrzał się tak jak myślałem. No nic, wyłączymy go i potem będziemy badać gęstość. Niech on się trochę ułoży. I akumulator sobie trochę postał, bo ja musiałem wyjść. Jest 10:15, pewnie już wystygł. 12,9 takie w tej chwili jest napięcie. Także zmierzymy gęstość. Tylko może zakręcę korki i nim wymieszam jeszcze. No i pierwsza cela, elektrolit brunatny. No i powiem Wam, że szału nie ma. Generalnie jest 1,25. Teraz powiedzmy równiutkie, bo nie było równiutkie. Nawet może delikatnie zeszło poniżej 1,25. I tyle zielonego. I druga cela jest 1,28. Czyli skoczyło mniej więcej tyle co w pierwszej celi, o jakąś 1/100. I trzecia cela, no można by rzec, że jest 1,28. I czwarta cela, no powiedzmy, że jest 1,28. Myślę, że jest. I piąta cela, no zeszło trochę poniżej 1,27 na pewno. Nie jest to też takie pełne 1,28. No ale powiedzmy, że jest 1,28. I ostatnia, szósta cela było 1,25. No i powiedzmy, że skoczyło na 1,26. Innymi słowy można by rzec, że zresztą identycznie chyba było w akumulatorze Varty z Hondy, że przez 12 godzin, bo mniej więcej chyba 12 godzin się ładował przez noc, przez 12 godzin skoczyło o 1/100. I teraz pytanie, co robić? Na razie nie podłączam, czekam na wasze komentarze. Czyli powiedzmy, że w tym momencie wszystkie środkowe cele mają niby 1,28 i można by skończyć ładowanie, ale skrajne nie mają.
I teraz, czy jest sens dalej go ładować, żeby tu na przykład skoczyło, nie wiem, na 1,30 czy tam 1,29 i tu trochę się podniosło? Czy nie ma sensu? Prawdopodobnie napiszecie, że jego pasuje rozładować do powiedzmy 11,5 V, żeby ta gęstość wszędzie spadła i od nowa ładować pewnie jakieś 80 godzin, tak jak w Hondzie to robiłem. Napiszcie, co byście zrobili. Zostawić tak jak jest, koniec. Trudno, te skrajne tak już zostaną z mniejszą gęstością. Jeszcze podłączyć na powiedzmy 12 godzin, żeby o jedną setną skoczyło. No i trzecia opcja, rozładować go do powiedzmy 11,5 V i od nowa cała zabawa. Dzięki, trzymajcie się.